Targi stomatologiczne z początku wieku. Przebojem były wtedy aplikatory do środków przeciwbólowych.
W tym roku na CD pojawiło się około 400 wystawców z kilkunastu krajów. Targi mają wysoką renomę. Przez specjalistów w branży określane są jako impreza ze ścisłej czołówki europejskiej.
To jest już 15. impreza, od 15 lat ją robimy, a jest coraz bardziej znana. W Europie jest trzecia pod względem wielkości. W tym roku jest większa niż była w roku ubiegłym, a mamy coraz więcej firm, coraz więcej zwiedzających również.
Stomatologia szybko się rozwija. Niektórzy prezentują absolutne nowości. Dziś na przykład nie ma mowy o kojarzeniu dentysty z przykrym bólem podczas zabiegu. Współczesna technologia pozwala wyeliminować stres i lęk towarzyszące wizycie u stomatologa.
Jest to w tej chwili znieczulenie podawane mikroprocesorowo, które jest bezbolesne w trakcie podawania, jak również gwarantuje bezbolesność całego zabiegu. Jest to urządzenie, którym programujemy ilość ciśnienia podawanego środka i takim aplikatorem podajemy w okolice najbliższą zęba środek znieczulający.
Uczestnicy tegorocznej wystawy mogą korzystać również z bezpłatnych pokazów i warsztatów. Targom towarzyszy zjazd zespołów stomatologicznych, w tym roku poświęcony zagadnieniom estetyki. Wystawa CD 2005 potrwa do soboty.
Miasto kontra wraki, czyli jak usunąć z ulic Łodzi samochody bez tablic.
Podczas dzisiejszej sesji Rady Miejskiej radni podjęli także decyzję o przejęciu na własność przez gminę pojazdów usuwanych z dróg publicznych. Chodzi tu o wraki, które Straż Miejska ma obowiązek przewozić na parking policyjny. Trafiają tam pojazdy bez tablic rejestracyjnych lub te, których stan wskazuje na to, że nie są używane.
Uruchomiliśmy również procedurę odzyskania części poniesionych kosztów poprzez specjalny program przygotowany przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, aby miasto odzyskało część kosztów poniesionych ze względu na usuwanie i składowanie tych pojazdów na parkingu strzeżonym.
W tej chwili na parkingu policyjnym jest 16 usuniętych z dróg wraków. Od początku roku było ich ponad 30.
Zabytkowa willa przy ulicy Wólczańskiej miała trochę szczęścia. Przejęła ją łódzka spółka infrastrukturalna i szybko wyremontowała.
W filmie Juliusza Machulskiego na parterze willi przy ulicy Wólczańskiej 17 mieścił się Instytut Badań Czwartorzędu, a w piwnicy była szuflandia. Od tego czasu wygląd budynku znacznie się pogorszył. Niedawno ze względów bezpieczeństwa podjęto decyzję o rozbiórce dachu.
Zwracamy się do pani prezydent w interpelacji z prośbą o zdecydowane i szybkie działanie mające na celu uratować ten zabytek.
Musimy natychmiast przystąpić do zabezpieczenia tego obiektu, tak żeby przed zimą, przed jesienią on już nie niszczał.
Radni Platformy Obywatelskiej chcą powrócić do pomysłu ustanowienia w willi przy ulicy Wólczańskiej siedziby Łódzkiej Spółki Infrastrukturalnej.
Łódzka spółka nie musiałaby płacić czynszu do prywatnej kieszeni. Uratowalibyśmy zabytek, a z czasem cała inwestycja by się zwróciła.
Radni PO taki sam pomysł proponowali już rok temu. Wtedy projekt nie uzyskał akceptacji Rady. Wiele wskazuje na to, że podobnie może być i tym razem, gdyż Sojusz Lewicy Demokratycznej, który jest koalicjantem PO w Radzie, ma do tego pomysłu zastrzeżenia, a to za sprawą wątpliwości, które zgłasza SLD pod adresem ŁSI.
Będzie ona łączona ze ZWIK-iem. Nie ma sensu utrzymywać dwóch spółek, które będą zajmowały się tym samym. A takie umocowanie ich w siedzibie, w pałacu po prostu zakrawa moim zdaniem na kpinę. Może się jeszcze przyda ten zabytek, kiedy będą kręcili wojenne filmy o II wojnie światowej.
A o przyszłości filmowej siedziby Szuflandii prawdopodobnie zadecyduje głosowanie nad projektem uchwały w sprawie kamienicy przy ulicy Wólczańskiej.